Tutaj właśnie, tutaj trzeba, a nie, może do pieca.
No.
Ty nie potrafisz, kurde.
No już na ciebie.
Ty jak człowiek. Chciałem, o, tu właśnie kiełbaska i trochę przyprawy i tamtej przyprawy, co mówiłem, i do gryla. I teraz się właśnie dorzuca się tutaj.
Panie Wojciechu, do czego pan dorzucasz to?
A to nie widać? Proszę nie odzywać się. Ty, z tobą to ciężko jest bardzo człowieku nagrywać. I teraz o, no to tak o, to właśnie jest to, co mówiłem. O i tak właśnie cała to pójdzie. Będzie pełno. No gdzie ty? To ja sam lepiej to nagrywam niż ty. Ty jesteś niepotrzebny człowiek dla mnie ogółem. O, tak się robi. Kurwa. To ja mam męczyć się z tobą? Po co ja mam się męczyć? No to się posprząta. Trzeba przywrócić tak. Dobry makaron. Tym lepsze będzie.
I tak właśnie ja robię posiłek. Normalny polski posiłek. Którzy ludzie powysyłali. A ktoś musi to robić, a nie żeby to leżało sobie nie wiadomo gdzie. O. O. Bardzo dobre. O. Dokładnie się pomieszać trzeba. Dokładnie trzeba pomieszać z każdej strony, żeby to... To jak włoskie jedzenie. No. Teraz do michy. I później można nawet, bo tu tłuszcz jest, można nawet sobie podsmażyć, to będzie dziwne. Jeszcze wezmę, podzielę się z Kononowiczem, bo on tak się za bardzo nie dzieli wszystkim. O.
Starczy. Starczy.
Boże, ja cię żałuję.
A ja mówię, że pan mnie żałujesz?
I chciałem powiedzieć, że ogółem, jak widzicie, ogółem, o, nie ma łyżki, nawet nic. Tylko ty potrafisz sobie usiąść i herbatkę pić i oglądać, jak się robi i jak się później to je.
I będę sobie smacznie i smacznego ludziom, którzy mnie oglądają i chcą, żebym ja coś ciekawego, wspaniałego robił. Smacznego wam.